Zło. Zaraz wam wszystko wyjaśnię, tylko skonsumuję takie dwa i będziemy jechać. Jedziemy ryć ogólnie. Także Didi Gold jedzie i Marcin. Może ich poznacie, zobaczymy. W ogóle czołg. Po trójce czołg jechał normalnie. Masakra. Znaczy to nie był czołg, to chyba jakiś kras, już nie pamiętam. Ale rozkminę miałem przez chwilę, nie? Jechaliśmy całe Międzyzdroje i wszystkie miejscówki za free są normalnie pozastawiane do fulla. Miejsca może i by było więcej, ale się zaczęli z przyczepami rozkładać, a wiadomo, jak jest przyczepa, to i drugie auto, to już masz dwa miejsca zajęte. Także trochę szkoda. No i jedziemy dalej. Jedziemy kawałek dalej zobaczyć. Powiem wam, że tam gdzie ja teraz właśnie zamierzam jechać, to mi tam wyskoczył pierścionek i jakaś moneta, dokładnie nie pamiętam jaka, ale to była fajna zagraniczna moneta i jedziemy tam zobaczyć. No szkoda, Międzyzdroje to trochę się tu sypie kasy. Mieliśmy pod molo też iść tam zobaczyć, ale niestety no. My też szukamy miejsca, żeby gdzieś od razu spać i rano jeszcze uderzyć. Może jakbym był sam, no to jeszcze pół biedy, nie? To bym gdzieś się tam wcisnął, ale trzy auta nie jesteśmy w stanie upchać na żadnym z tych parkingów. Co żeśmy patrzyli? No i życie. Jechać! Tam jest problem z zasięgiem, to od razu wam mówię. Znaczy są dwa plusy są. Raz, że macie spokój, dwa, że no możecie sobie posiedzieć. No a minusy są takie, że na przykład se filmu nie obejrzycie, bo jest naprawdę lipa tam. Chociaż ja będę szukał miejsca, gdzie będzie zasięg. Tam jest taki stary dom. Tam ktoś mieszka ogólnie w tym domu, nie? Ale przy tym domu chyba był zasięg, z tego co ja dobrze pamiętam. No i co? Kawałek drogi przed nami. Jakieś 20 km mi w sumie Dało, także nie jest źle. Normalnie jestem w szoku. Zgadnijcie, ile doba z prądem. Za osobę, bo się pytał, w ilu jesteśmy. Ja mówię, że ja sam jestem, nie? No chłopaki swoją drogą, nie? To normalnie ten. Ej, jak to się mówi? 30 zł normalnie. Także się opłaca. Za 3 dychy taka miejscowa. Normalnie. Tam jest morze. Tu za płotem też jest jego. I jeszcze tam z tyłu ja zawsze se tu parkuję, bo jest naprawdę mega. I macie tu prądy na drzewie, wszystko jest fajnie i blisko nad morze. Także rozkładamy manela i się bierzemy. Auto ustawione. Wziąłem od prezesa kabel, ale on jakiś taki trochę zmęczony był i z warem mi robił, bezpiecznik mi wywalało i musiałem pod sam prąd podjechać. Na szczęście miałem zwykły przedłużacz, zaraz wam pokażę, jak to zrobiłem. No i w międzyczasie muszę graty wypakować do lodówy. No i co? Stół mam tu na razie. Muszę go umyć, bo brudny jest. Takiego kabla mi dał. O! I się tak włączyłem normalnie z mojego. Udało mi się. Słońce razi. Dobra, zaraz te rupcie wypakuję i muszę tu trochę ogarnąć, bo ja go podłączyłem po 230, a ze solara już miałem tak trochę cieno. I przedłużacza drugiego nie miałem i w końcu zabłysnąłem inteligencją i podłączyłem to pod ładowarkę. I teraz właśnie ładowarka mi ładuje zamiast solara, a 230 jak widzicie to nie ma, bo jest odłączone. Czyli jedziemy z akumulatora wszystko. I mam tu, to mi starczy światło. Tu jeszcze, tu mam parę. No i bateria jest ok. 13,1. Można żyć. Wow! To taboły muszę schować. Kawka do lodówki. Co my tu mamy? Flaki po zamojsku nie jadłem. Nie wiem, skonsumuję, powiem, czy warto. Bigos wegetariański. Też nie żarłem. Sprawdzimy. Tu jakiś spray do podłóg. Także będę testy robił w międzyczasie. Zdrowe napoje.
Ła, do lodówki pójdą. I tu mamy, bo zapomniałem, pulpety. Dobra, jedna ogarnięta. Bum. Wziąłem na testy, nie wiem czy to żarłem, ale kiedyś wam odcinek taki robiłem z tych zup. Węgierska gulaszowa zupy świata. Powiem wam, że to nie jest drogie, bo chyba z 5 zł. A ten. Ostatnio jadłem jakieś indyjskie chyba i powiem wam, że nawet dobre. No tam bułki. Bułki. Następne. Ile bułek? Podpałka do grilla, ale nie będę robił. Niech się tam wala. Promocja była. Pasta z węglem. Mega. Raz jak pierwszy raz ją użyłem, to się wystraszyłem, jak zacząłem pluć na czarno. Zupka musi być lekko pikantna na rano. Pepsi w teren. Co my tu mamy? Ser. Normalnie. I pasztet pomidorowy. Będzie jedzone. I jeszcze jeden, w sumie paprykowy. No i co? I to wszystko. I zaraz walę, bo jest zachód słońca i zobaczymy. Albo w nocy ruszymy, albo wcześniej rano poszukiwania robić. Bo w sumie już jest późno. Zaraz wam powiem, która jest godzina. Godzina jest normalnie 20:15. No, tak trzyma, bo te światło w sumie ciągnie dużo prądu. No ale w normie jest. A ile mamy stopni na zegarek? Nie patrz, bo jest źle ustawiony. 10 stopni ogólnie jest. Także nie ma tragedii. Później się kurde diabła odpali, ale to wieczorem, bo on się szybko nagrzewa, to jest 8 kW, także to Afryka jest. Dlatego śpię przy otwartych oknach. Nawet jak dam na minimum, to tu w ogóle jest kosmos. No ale lepiej jakiś ciepłak, ma być zimno, nie? Kwiatek nie usech, a czemu? Bo sztuczny. Widokówki nie będzie, bo jestem na zadupiu. Gasimy światło. Nastanie ciemność. Tu. I idziemy na wycieczkę. Za płotem. 30 zł, nie? To grubo, co? Taki kamper w ogóle, nie? 3 dychy przyoszczędził. Masakra. I to tak chamsko, gościu ma pole namiotowe, to mu stanął przed bramą. No i co, tu są takie domki, można je wynająć. Tam jakieś balety, nie wiem co to jest.
No i fajnie, spokój tu jest ogólnie. Ja już tu byłem parę razy. Patrzcie na te widoki. Ale pięknie. Ale zimno, powiem wam, trochę się zasiedziałem, już jest ciemno. No ale nic, i tak nie ma co robić. Ile stopni? 16. I jest niewłączone, nie? Także temperaturę kamper trzyma, bo jest izotermum zrobiony, ocieplony i w ogóle hit. Odpalamy, ale mam problemy z kostką tam, gdzie piny są. I muszę nieraz tam kablem poruszać, ale zobaczymy. On. Czas na kolację, otwieramy lodówę. I co tu wleci pierwsze lepsze? Węgierska gulaszowa, zupy świata. Widzimy kolację. Lodówa pełna. Można żyć. Zamykamy dziada. Wlewam to tu. I wstawiamy tu. Tej kuchenki nie mam dalej, bo nie robiłem, a w sumie na tej tirowej mi się też dobrze robi, a mało gotuję, a no i mi to starcza w sumie. Powiem wam, że tej zupy to jest tak, jakby kot napłakał. Normalnie to co to jest? Łyżka zupy. Łyj, nie najem się. No nic, stawiamy, nie? Zapalniczka. Otwieramy gaz. Wybuchnie? Bum. Jara się. Stawiamy. Gdzieś tu Maggi miałem, nie wiem gdzie. Maggi. Od razu dajemy. Od razu wlatuje Maggi. Ty, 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 ty. Ty, powiem wam, że to nawet dobre jest i nawet ostre. Tego mało jest, jakby tak dwie torby wrzucił, to by się najadł. Ale ci powiem, że super, ty, ja to z bułką se maczam, widzicie? Ło, i se tak szamie.
I powiem wam, że jest ostre, fajne. Także polecam, od razu mówię. Zajebiste. Kolejny dzień, 6 rano. Trzeba się wygramolić. Na pokładzie mam normalnie, patrzcie ile, 27 stopni. Także jest sauna. No i chyba trzeba kawę walnąć, nie? Taki mały patencik, ta woda ma z 20 parę stopni. Bo tam mam tego diabła i niedaleko tego to stało i w sumie jak chcecie się ogarniać, to właśnie dobry patent, bo wiadomo, bojlera to ja tu nie mam z ciepłą wodą, a przez noc to naprawdę się dobrze grzeje. Także rewelka, ja już kawę właśnie wstawiam. Woda się robi. I gdzie ta kawa? Muszę kawę znaleźć. Gdzie ja ją mam? W lodówce. Jest ona. Ja se tak kawę konsumuję z przodu. Słucham ze śpiewu ptaków i podziwiam widoki. Dzisiaj ma trochę kropić, ale deszcz mi nie straszny. No i dobra, ja walę kolejną kawę i idę na plażę, także w kolejnej części zobaczycie mnie na plaży. I co? Widzimy się w kolejnej części. Pozdro.